Kuba, jakbym ci zadał taką tezę, że byłeś najlepszym piłkarzem naszym na tym zgrupowaniu, to co byś powiedział?
O, pomidor chyba, no. Jeśli patrzeć na mnie, no, w ostatnim czasie nie miałem tych minut za dużo w klubie, tak jak mówię, trener Probierz mi zaufał, mimo wszystko starałem się odwdzięczyć, cieszę się, że w tym pierwszym meczu mogłem asystować do Roberta, wygraliśmy 1-0, dzisiaj od początku te 80 parę minut. Myślę, że na niezłym poziomie, tak jak powiedziałem, zabrakło bramki, asysty z mojej strony, żeby ten mecz jeszcze był lepszy w moim wykonaniu, więc na pewno no, zabieram to do klubu, na pewno siebie po tym zgrupowaniu tygodniowym u mnie na pewno się zwiększy, mam minuty w nogach, więc te 8 meczów w Bundeslidze muszę teraz wycisnąć, bo wiem, że po prostu mnie na to stać.
U nas dostałeś siódemkę, ale zapytam cię tak, czy ty czułeś w takim meczu, że nie ma Lewego, Zielka, Zalewskiego, że to ty masz właśnie wziąć tę odpowiedzialność na siebie, czyli piłkarz, który umie stworzyć przewagę dryblingiem?
No tak, zdecydowanie. No, na mojej pozycji staram się to robić, żeby dochodzić do sytuacji, żeby moi koledzy dochodzili do sytuacji bramkowych, więc te asysty, bramki z mojej strony są tutaj oczekiwane. Starałem się wziąć tą odpowiedzialność, wygrywać pojedynki, stwarzać zagrożenie, więc na pewno dzisiaj miałem ku temu okazję. Szkoda, tak jak powiedziałem, nie zamieniłem tego na bramkę, no bo to mówię, ten występ mógł być zdecydowanie lepszy, ale mimo wszystko pozytywnie było.
To ostatnie pytanie, zmienialiście się na wahadłach z Frankiem, taki był plan, czy to sami gdzieś chcieliście zaskoczyć rywala?
Nie, to też chyba gdzieś w grze wynikło, że w tej pierwszej połowie byłem z prawej strony chwilę, ale mówię, to wynikało tylko i wyłącznie z gry.
Dzięki.
To ostatnie też pytanie od Polsatu Sport, jeżeli jeszcze możesz z nami chwilę zostać, bo od początku tego spotkania byliście żywsi, bardziej energiczni. Pomógł ten apel kapitana po meczu z Litwą, kiedy powiedział, że musicie zagrać na trochę większej intensywności. Czy to oznaczało, że wy do tego meczu z Litwą podeszliście troszeczkę lekceważąco, myśleliście, że to samo się wygra?
Nie, zdecydowanie nie. No nie podeszliśmy tutaj lekceważąco, do żadnego rywala nie można podejść, ale na pewno Robert nas tutaj uświadomił, że w takich meczach my musimy od początku meczu narzucić własne tempo gry i mieć je jak na najwyższym poziomie i intensywności, bo tylko my możemy tym zyskać, na pewno nie przeciwnik, więc zwłaszcza w meczach u siebie, gdzie musimy ponieść te trybuny tymi sytuacjami, co też wspominamy po pierwszym meczu, żeby tymi sytuacjami pod bramką, zagrożeniem, strzałami, dobrymi strzałami, dobrymi akcjami, szybkimi akcjami ruszyć te trybuny, więc myślę, że dzisiaj to było na dobrym poziomie, no tylko mówię, zabrakło tych dwóch, trzech bramek więcej.
Kuba, to był twój najlepszy mecz w reprezentacji Polski, czy był jakiś lepszy?
Czy najlepszy? <laughs> Na pewno. No, to wy jesteście od tego, żeby to oceniać, ale dzisiaj czułem się też fajnie na boisku, no, starałem się wygrywać te pojedynki, tak jak mówiłem, więc na pewno nie było bramki, asysty, ale mimo wszystko na plus.
A jak pogodzić ciebie i Nicolę Zalewskiego na kolejnym zgrupowaniu na boisku?
<laughs> To już chyba trenera Probierza trzeba pytać, także na pewno szkoda, że Nikoli nie ma z nami, no bo jest liderem tej reprezentacji, sam to pokazywał, więc zobaczymy.